Dzięki aplikacji T M S nie musisz ręcznie wystawiać faktur za zrealizowane zlecenia. Aby wystawić fakturę na podstawie zrealizowanego zlecenia transportowego, wybierz zakładkę Finanse, a następnie opcję Wystaw faktury ze zleceń z menu Faktury. Pojawi się lista zrealizowanych zleceń, dla których nie zostały jeszcze wystawione faktury V A T. Możesz wyświetlić wszystkie zlecenia, bądź też zlecenia zrealizowane przez konkretny samochód. Aby wystawić fakturę, kliknij w przycisk Wystaw. Pobrane zostaną wszystkie wprowadzone wcześniej parametry dla zlecenia i faktury. Przed potwierdzeniem możesz dokonać odpowiednich korekt dotyczących danych zlecenia lub faktury. Możesz na przykład zmienić dzień pobranego kursu, walutę, w jakiej ma być wystawiona faktura i stawkę V A T. Po dokonanych zmianach kliknij w przycisk Aktualizuj, aby wszystkie wartości zostały przeliczone. Data wystawienia faktury ustawiona jest na dzień rozładunku. Data wystawienia dokumentu natomiast na dzień, w którym wystawiasz fakturę. Od tego dnia liczony będzie termin płatności faktury, jednak data ta nie widnieje nigdzie w dokumencie. Jeśli chcesz, aby termin płatności był liczony od dnia rozładunku, kliknij w przycisk Ustaw datę sprzedaży. Jeżeli wszystkie parametry ustawione są prawidłowo, kliknij w przycisk Zapisz. Faktura zostanie wystawiona i pojawi się w zakładce Faktury sprzedaży. Możesz już wydrukować fakturę.